Jest sobota, szósta rano. Jadę na pierwszy rozładunek, który mam w Paryżu, ale to taka, dzisiaj to taka lekka robota, bo wprawdzie mam aż trzy rozładunki, ale w Paryżu mam do zostawienia trzy kartony, w kolejnej miejscowości cztery kartony i w ostatniej miejscowości trzy palety, ale też niezbyt ciężkie. Także yy, swobodnie. Zobaczymy, jak tam czasowo, bo cała trasa rozładunku wynosi prawie sześćset kilometrów, z czego do Paryża teraz jadę dwieście, tam chyba sześćdziesiąt, to zostaje mi trzysta. No, mam nadzieję, że będzie to do zrobienia. Mam się rozładować do piętnastej. Zobaczymy. W każdym bądź razie i wiozę w dwa punkty kartony, w których są no, hit sezonu, czyli maseczki. No i znowu zacząłem się zastanawiać nad tą, nad tym korona, koronawirusem i słuchajcie, wiecie co? Dochodzę do takiego wniosku. Na pewno oglądaliście film, film Killer. Ja zresztą lubię ten film i parę razy go już oglądałem. Więc tam na początku tego filmu komisarz Ryba, którą świetną jak zwykle postać stworzył Stuhr, on mówi coś takiego. Killer? Nie ma żadnego killera. Killera stworzyliście wy, dziennikarze. Słuchajcie, to jest idealnie oddaje to, co dzieje się teraz. Epidemia? Jaka epidemia? Czy tam pandemia? Jaka epidemia? Nie ma żadnej epidemii. Epidemię stworzyliście wy, dziennikarze, i podchwycili oczywiście politycy, którym to jest bardzo na rękę. Zresztą tym dwóm grupom jest to idealnie na rękę. Yy, dziennikarzom, no dlaczego? No wiadomo, ludzie yy, lubią sensacje, nie lubią dobrych. Ludzie nie wiem dlaczego nie lubią dobrych wiadomości. Ludzie jak zobaczą w telewizji jakąś dobrą wiadomość, zaczynają się smucić. Wyłączają telewizor. Jak jest głupia, sensacyjna wiadomość, zlatuje się cała rodzina i oglądają program od deski do deski, a dziennikarz zarabia. Im grubszy kurde tekst, tym lepiej zarabia. I politycy, wiadomo, słuchajcie, w chamski, w chamski sposób wykorzystują, aby znowu y, obciąć wam y, waszą wolność, waszą swobodę. A wy jak barany dajecie sobie tą wolność odbierać. Dlaczego tak mówię, że nie ma żadnej Epidemii. Po pierwsze, słuchajcie, jeżdżę po Europie. Gdyby ten y, koronawirus był naprawdę taki groźny, to ja musiałbym go złapać. A jeżeli nie ja, to musiałby go złapać któryś z kolegów. A ja ich spotykam, kurczę, jadę na y, parkingach i jeszcze się nie zetknąłem z kimś, kto po pierwsze chorowałby na to, po drugie, gdzie kogoś z jego rodziny, czy tak, jakichś najbliższych znajomych wystąpiłaby ta y, choroba. Oczywiście, jeżeli się zrobiło y, totalną y, propagandę, to ludzie zaczęli y, zgłaszać się y, do szpitali. Zrobił się totalny, totalny tłok. Ile z tych osób dawniej chorowałoby grzecznie, spokojnie w domu i tam by grzecznie, spokojnie umarł na serce, na wątrobę, na płuca, yy, <laughs> na co jeszcze? Ale nikt by ten czas z tego nie robił problemu. I tak co roku ludzie umierają. Ktoś, kto ma słaby organizm, potrafi umrzeć na zwykłe przeziębienie. Powtarzam, nie ma żadnej epidemii. Bydlaki, politycy wykorzystują to ordynarnie, a już nasi politycy zrobią niedługo z was niewolników, którzy będą nosić nie tylko maseczki, ale będziecie na czworakach wyciągać kurwa łapki i będziecie prosić skamleć o jałmużnę. Cześć!